Dobra, lecimy sobie z następną analizą rynku krypto. Pamiętajcie, że ja na niczym się nie znam, w krypto jestem od wczoraj i wszystko, co tutaj powiem, to nie traktujcie jako poradę inwestycyjną. Zaczynamy sobie od Fear and Greed Index. Mam 26 punktów, czyli cały czas praktycznie stoimy w miejscu, cały czas jest ekstremalny strach z różnych stron rynku. Jesteśmy bombardowani negatywnymi newsami, a Bitcoin i cały rynek odbija i to jest bardzo ciekawa sytuacja. Ja spodziewałbym się prędzej czy później dobicia do punktu neutralnego i w tym momencie można byłoby się rozglądać za shortami, ale cały czas trzeba zwracać uwagę na rynek, jak wygląda sentyment i tak dalej, bo pamiętajcie, że rynek kreuje pieniądze, a pieniądze podążają tam, gdzie jest ich najwięcej i żadna EMA, żadne fazy księżyca, żadne linie trendu tak naprawdę Wam nie powiedzą, gdzie ten rynek pójdzie, tylko rynek podąża tam, gdzie jest najwięcej likwidacji, tam, gdzie jest najwięcej kapitału do zgarnięcia. I tym bym się sugerował podczas analizy rynku. I zaczynamy od danych on-chain. Mamy tutaj wykres bitcoinów na rynku spot, na giełdach spot. Widzimy, że już przebiliśmy ostatni pik, który był na tym wybiciu bitcoina, który był przy 18,5 tysiąca. Także widzimy, że cały czas te bitcoiny wpływają na rynek spot i prędzej czy później zostaną sprzedane. Na mapę likwidacji nie widać tutaj tej likwidacji short, tak jak Wam mówiłem, ale cały czas pamiętam, że tutaj przy mniej więcej na 17 700 jest dużo pozycji short. I jeszcze z ciekawych rzeczy, która się wydarzyła w przeciągu 2 dni, czyli widzimy, że Open Interest nam bardzo mocno wzrósł, czyli ilość otwartych pozycji na Bitcoinie mocno wzrosła i to nie tylko na Bitcoinie, bo jeśli sobie prześledzicie całą resztę coinów, takich na przykład jak, dajmy na to, Gala, która była bardzo popularna ostatnio, widzimy, że cały czas tych pozycji jest mega dużo. A to zazwyczaj, jak się cofniemy historycznie, zwiastowało ogromne spadki. Także miejcie to na uwadze, że jeśli Open Interest rośnie, wolatywność na rynku też będzie rosła i prawdopodobnie będzie ten rynek kierowała w dół, przez to, że coraz więcej pozycji się otwiera, a zazwyczaj więcej pozycji się otwiera longujących po wykoszeniu odpowiednio shortów. I zaczynamy sobie od Bitcoina.
Bitcoin widzimy, że no była tutaj jakaś reakcja ze strefy sprzedażowej, ale ktoś cały czas bronił tych poziomów. Cena odbiła jeszcze więcej po wypowiedzi Powella. I co widzimy dalej na wykresie 4-godzinowym? Moglibyśmy dojść nawet i do strefy, która zaczyna się od właśnie 17 800. Tu pewnie się kończą te największe likwidacje. No i zobaczymy sobie, jak Bitcoin sobie poradzi z tą strefą. Jeśli z tej strefy do tej strefy dojdzie, no można byłoby tutaj próbować shortować, ale jak tak zawsze powtarzam, pamiętajcie o SL-ach, bo widać, że rynek zawraca, a na Fear and Greed Index cały czas jest 26 punktów, czyli cały czas ludzie się boją, więc jak widzimy na fundingu Bitcoin cały czas jest tutaj na minusie, także uważajcie z shortami. Ethereum nic sobie nie zrobiło ze strefy sprzedażowej. Widzimy tutaj dynamiczny wzrost, naprawdę trzeba uważać właśnie w tym momencie. Ethereum wygląda mega byczo na dniówce. No i tak jak ja wcześniej powtarzałem, spodziewam się dojścia do strefy, która zaczyna się od 1360 dolarów i w tym miejscu zobaczymy, jaka będzie reakcja. Jest to dosyć duża strefa sprzedażowa, która właściwie kończy prawie przy 1430 dolarów, więc <clears throat> w tym miejscu, to miejsce będzie bardzo decydujące. Trzeba tutaj uważać z pozycjami i ja właśnie bym się spodziewał prędzej czy później dojścia do tej strefy i zobaczymy, czy z tej strefy będzie tutaj korekta do tej strefy i odbijemy jeszcze wyżej. Dominacja Bitcoina, tak jak Wam wcześniej pokazywałem, odbicie od tej linii trendu. No i zobaczymy, czy to Ethereum jeszcze bardziej pociągnie tą dominację w dół. Gala, ta słynna gala, na której dużo ludzi potraciło pieniądze. Ja Wam nawet mówiłem na grupie po tym ruchu, żeby zostawić tą galę w spokoju. Zostawcie to, bo rynek po prostu kosił tych shortujących, ile się dało i mówiłem, żeby nie dokładać tych shortów, bo to już uparci ludzie, którzy byli na ogromnych stratach, pewnie dokładali tutaj, bo no, już byli w takiej sytuacji desperacyjnej, także najlepiej uciąć straty i zapomnieć o walorze, usunąć go z TradingView i nie patrzeć na to, bo prędzej czy później będzie Was to kusiło. Także najlepiej właśnie takie walory odpuścić sobie. No i co widzimy na gali? Na gali widzimy na 4-godzinówce, że ta strefa sprzedażowa działa cały czas, właśnie widać te korpusy zamykają się poniżej. Cały czas tutaj ktoś mocno dystrybuuje te swoje gale w tym momencie. No i co ja bym się tutaj spodziewał dalej?
Dalej bym się spodziewał tego, że prędzej czy później dobijemy do tego poziomu, czyli 3,6 centa i w tym momencie, jeśli ktoś nie wybroni tego dołka, to spadamy niżej, ale jeśli ktoś wybroni ten dołek, to możemy nawet i z powrotem dojść do tej większej strefy sprzedażowej, z której spodziewałbym się jakiegoś shorta, tak? Czyli tu można byłoby zacząć już shortować ten walor, ale jak zwykle Wam powtarzam, uważajcie i zakładajcie SL. APT, widzimy ogromny strzał do góry, naprawdę ogromny strzał do góry. <clears throat> Tutaj polał się straszna negatywny sentyment, bo nie wiem, czy to była chyba Alameda sprzedawała swoje ostatnie jakieś tam pozycje na APT, czy tam jakiś inny fundusz inwestycyjny, który posiadał i musiał sprzedać te APT. I widzimy ogromne, ogromne spadki. Wcześniej z tej strefy, którą wyznaczyłem, były ogromne spadki. No i z powrotem jesteśmy w tej strefie, wybiliśmy te pozycje, które tutaj były zajęte, bo z tego co pamiętam, to właśnie ja nie zajmowałem tutaj pozycji z tego względu, że było bardzo dużo shortujących i po prostu ja wtedy nie zajmuję żadnej pozycji, bo nie czuję się z tym komfortowo, nawet gdybym miał SL-a, to po prostu wiem, że dużo ludzi tu shortuje i nie warto tego waloru shortować, ale po prostu okazało się, że ktoś tutaj dużo sprzedał na tyle, że pociągnął ten rynek w dół, ale rynek takiego czegoś nie zostawia, jak jeśli widzi dużo kapitału, który był tutaj, pewnie tutaj dużo ludzi się tutaj pakowało na shorty, to widzimy, że prędzej czy później ten rynek po te pieniądze wraca. No i ten rynek po te pieniądze wrócił. No i co widzimy na mniejszych interwałach? Na godzinówce widzimy właśnie reakcję z tej strefy. Teraz bym się spodziewał nawet dojścia do tej strefy. No i podobnie jak do gali, jeśli ktoś tutaj wybroni tę pozycję, to możemy spodziewać się odbicia do tej strefy sprzedażowej. No i tutaj można też próbować shortować. Solana na mniejszych interwałach widzimy, że konsoliduje. Do naszej strefy sprzedażowej jeszcze nie dotarła. No i jeśli dotrze, to możemy coś tutaj kombinować. A na ten moment <clears throat> Solana mogłaby nawet zretestować poziom 15 dolarów i właśnie od tych 15 dolarów mogłoby to odbicie tutaj nastąpić, bo jest to dosyć mocne miejsce. APE. No i właśnie APE to też jest następny przykład, na którym jest dużo shortujących. Wcześniej Wam pokazywałem tutaj, że jest duże ryzyko. Przebiło tą strefę wcześniejszą, narysowałem jeszcze mniejszą strefę, też ją przebiło. <clears throat> I ostatnia strefa, taka już konkretniejsza, Widzimy już taką lepszą właśnie tutaj reakcję z tego, ale moglibyśmy z powrotem wbić do tej strefy, która właśnie zaczyna się od 4,66. No i moglibyśmy z powrotem wejść do tej strefy, ale tak jak mówię, wszystko jest uzależnione od tego, ile tutaj shortujących jest i gdzie jest kapitał do wywiezienia. Atom na mniejszych interwałach widzimy jedną reakcję, drugą reakcję, ale cały czas coś tutaj zbiera te zlecenia i możliwe, że prędzej czy później wbijemy głębiej w tą strefę sprzedażową. <clears throat> No i tak jak cały rynek odbija, mamy ekstremalny strach, a rynek odbija, więc cały czas jest moim zdaniem więcej shortujących i do tego jest to odbicie po prostu tego spadku, jak na wszystkich innych coinach były ogromne spadki, więc ten rynek musi prędzej czy później zrobić jakąś korektę wzrostową. I do tego ludzie, którzy czekali ze swoimi stablecoinami bardzo długo, widząc takie wzrosty, zazwyczaj się pakują właśnie na takie wzrosty, <clears throat> no i pchają tą cenę do góry. Także tak bym widział na razie Atoma, czyli wbicie tej strefy, ale w takim dłuższym terminie moglibyśmy właśnie też zretestować, podobnie jak na Solanie, ten poziom 10 dolarów i 58, 56, 55 centów. No i moglibyśmy zobaczyć jeszcze jakieś większe odbicie. A jakbyśmy nie wybronili tego poziomu, no to spadamy niżej. BNB, BNB, <clears throat> no praktycznie książkowo. Od tej strefy, z tej strefy była reakcja buy, tak? Dobicie do strefy mniejszej sprzedażowej, konsolidacja, ale było widać, że ktoś tutaj cały czas zbierał te zlecenia. Przebicie dynamiczne strefy sprzedażowej. Jesteśmy w następnej strefie sprzedażowej. No i teraz pytanie, czy ją przebijemy. Więc to musicie sobie sami już wywnioskować. <clears throat> I następnym właśnie takim poziomem, który mogliby tutaj zretestować, to jest właśnie ta strefa, która teraz służy jako strefa zakupowa, czyli 264 dolary i moglibyśmy zobaczyć, co dalej się wydarzy, czy wybronimy te zlecenie tutaj i odbijemy wyżej, nawet powyżej strefy sprzedażowej. OP. Na OP też widać na godzinówce, że cały czas ktoś tu zbiera te zlecenia. I teraz pytanie, czy ten ktoś, kto tu zbiera te zlecenia, chce wybić nawet i te dwa szczyty, które tutaj są i dobicie właśnie tej strefy sprzedażowej, bo zapewne tutaj było też dużo shortów, które się otwierały. No i to jest właśnie pytanie, co teraz zrobi ten ktoś na OP, który właśnie zbiera te zlecenia. Można byłoby się nawet tutaj dołączyć, <clears throat> jeśli z powrotem tutaj doszli do tej strefy.
No ale widzimy, już jest ruch. I teraz trzeba obserwować, czy wybijemy tą górkę i podążymy właśnie na takie miejsce, w którym już raz była reakcja, drugi raz była reakcja i zobaczymy, czy trzeci raz będzie reakcja, ale ta reakcja może być później, czyli może wybić właśnie te górki, dobić troszeczkę wyżej, nawet do końca tej strefy sprzedażowej i dopiero wtedy jakaś reakcja. Matic, odbicie ze strefy zakupowej. No i zobaczymy, czy dojdzie aż do 94 centów, a później całkiem możliwe, że właśnie zretestowanie nawet tego poziomu 64 centów, z którego właśnie ja się spodziewałem większego odbicia, no ale jak widzimy, rynek wcześniej postanowił odbić. Także trzeba grać to, co widzimy. Ethereum Classic, odbicie właśnie z tej strefy zakupowej, odbicie ze strefy zakupowej, dynamiczny wzrost do strefy sprzedażowej, jedna reakcja, druga reakcja, ale widzimy znów po knotach, że ktoś tutaj zbiera, więc prawdopodobnie możemy wybić jeszcze raz nawet i ten szczyt. Ocean dobił do drugiej strefy sprzedażowej, którą wyznaczyłem. I widać tutaj knoty, jeden knot, drugi knot, trzeci knot, czwarty knot i korpusami się zamykają poniżej, ale póki rynek jest wzrostowy, cały czas rynek pozwala rosnąć, także spodziewałbym się jeszcze tutaj nawet dobicia tej strefy sprzedażowej, no i z tego miejsca musicie podjąć decyzję, jak chcecie rozegrać ten dany walor.